Dobry wieczór, po raz kolejny widzimy się z Wami, tym razem w przerwie pojedynku Milanu z Manchesterem United, rewanż jednej ósmej finału Ligi Europy. Razem ze mną są Łukasz pumex Hysa.
Cześć, witajcie wszyscy.
I przypominamy, gościmy dzisiaj Kubę Krzywonia, Krzywego z kanału Piłkarzyki.
Cześć, cześć, witam wszystkich ponownie.
No to od Ciebie, Kuba, zacznę. Twoje wrażenia po tej pierwszej połowie z perspektywy kibica Manchesteru United.
Na pewno jestem dużo bardziej zadowolony niż z przebiegu tej połowy, niż tej, która miała miejsce tydzień temu.
Pierwszy. Jasne.
Fajnie to naprawdę wygląda, jeżeli chodzi o zaangażowanie, którego ostatnio zabrakło. Pressing też na bardzo dobrym poziomie. Podoba mi się to, jak wysoko są ustawieni gracze United, jeżeli chodzi o właśnie wysokość pressingu, bo tam już mniej więcej no już na takim trzydziestym metrze od bramki Donnarummy widać dość takie intensywniejsze próby intensywniejszych odbiorów piłki. Tam szczególnie tu się wyróżnia McTominay i Fred. Ten drugi niestety, oj, kiepskie wyprowadzenie piłki. Gdyby był troszeczkę lepiej zorientowany na to, na to, co się dzieje wokół niego, to United mogło mieć spokojnie, może nie stuprocentowe okazje, ale całkiem niezłe szanse na zdobycie bramki. Um, e, Troszeczkę błędów się oczywiście tutaj też zdarzyło, jak chociażby przy tej akcji, kiedy to Castillejo podawał, e, kurczę, teraz nie pamiętam, jak to wychodził, ale chyba Kessie, co tak e, Lindelof pięknie przeciął, przeczytał grę, ale to bodajże Bruno Fernandes podał tak nie, niechybnie do tyłu.
Tak, tak.
Mm. No, liczę na, na jakieś przełamanie w drugiej połowie, bo wygląda to obiecująco i to, co mówiłem też zanim rozpoczęliśmy pierwszą połowę, Rashford, no nie wiem, nie widziałem go chyba ani razu, z wyjątkiem tej jednej akcji, kiedy kiwał i strzelał prosto w dwóch obrońców przed nim, zamiast podawać gdzieś do boku, do środka, wystawiać, próbując wystawiać piłkę lepszym, lepiej ustawionemu koledze z drużyny.
No właśnie.
Greenwood do, do wyróżnienia. I to, co muszę powiedzieć, bo skonsultowałem to z moim tutaj kanałowym kolegą Adamem, który jest czynnym sędzią, jest czynnym sędzią piłkarskim.
Adwokatem. O, tak, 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 wiemy, wiemy.
Karny dla United za faul na Tomoriego na Jamesie.
Okej.
Wejście w biodro, wytrącenie całkowicie z, równo, ten, z równowagi Jamesa, a dopiero potem zagranie piłki, ale ja tutaj nie mam prawa się jakoś bardzo tutaj bulwersować z tego powodu, bo przecież w pierwszym spotkaniu to sędzia gwizdał na korzyść United, jakby nie patrzeć. No ale trzeba tutaj na pewno to wskazać.
Proszę, czyli trochę też obiektywnie. Fajnie. Pumeksie, zanim tobie oddam głos, przeczytam taką opinię na Twitterze, włoską opinię kibica włoskiego, że Castillejo dzisiaj jest osamotniony niczym Tom Hanks w Castaway, tylko że Tom Hanks tam lepiej zagrał niż on. Czy zgadzasz się z tą opinią? Jak ci się podoba Castillejo przy, w, w, w dzisiejszej roli?
Tom Hanks był lepiej zaprzyjaźniony z piłką niż Castillejo.
O, o, ale analogię można.
Dokładnie, o, miałem to samo powiedzieć, miałem to samo powiedzieć, że Wilson tam był, a tutaj, a tutaj niestety Castillejo nie ma wsparcia w ataku. Natomiast co chciałem powiedzieć, słuchajcie, stała się rzecz niebywała, mianowicie udało mi się przewidzieć wynik do przerwy. Jestem tak kiepskim, jestem tak kiepskim typerem, że jestem sam w szoku, że mi się to udało, ale, ale pominąwszy, przed meczem narracja mediów, głównie tych włoskich, bo przede wszystkim te śledzę, muszę się przyznać, była taka, że o ile już Liga Mistrzów jest za nami, Liga Mistrzów, przynajmniej ten etap Ligi Mistrzów, który powiedzmy sobie szczerze, no nie porwał kibiców atrakcyjnością meczów, tak tutaj przed nami Liga Europy i paradoksalnie rozgrywki, w których potrafi się więcej dziać i potrafią dostarczać więcej emocji.
Tak, no dobrze. Tak.
Czy dzisiaj te emocje rzeczywiście były? Moim zdaniem nie, przynajmniej nie w tym meczu. Powiem szczerze, że mi na ten mecz się patrzyło tak średnio. Natomiast, natomiast tak, no Milan, Milan jest bardzo sztywno, bardzo sztywno ustawiony, mam takie wrażenie. To znaczy, owszem, próbuje atakować w pewnych momentach, natomiast te ataki no nie są, nie są atakami szaleńczymi i za każdym razem, kiedy Milan traci piłkę, to bardzo szybko, momentalnie poszczególni piłkarze wracają na swoje pozycje. Oczywiście pod, pod kątem obrony to jest plus dla Milanu, natomiast myślę, że jest to pewien rodzaj hamulca, jeśli chodzi o wyprowadzanie ataków, bo jest bardzo, bardzo mała widoczna wymienność pozycji. Z kolei Manchester United pierwsze, powiedzmy, pierwsza część pierwszej połowy moim zdaniem zdecydowanie na plus, potem już tak różnie. Jestem zdziwiony, szczerze mówiąc, statystyką posiadania piłki, bo, bo tutaj górą jest Milan, na, który ma prawie pięćdziesiąt pięć procent posiadania piłki. Dla mnie to jest dziwne, bo gdybym nie widział tej statystyki i oceniając tylko po przebiegu, po przebiegu meczu, pomyślałbym, że jednak piłkę częściej przy nodze mieli piłkarze Manchesteru United. I na razie tyle chyba z mojej strony, bo pewnie za chwilę dojdziemy jeszcze do, do, do personaliów, do, do tego, kto nam się najbardziej podobał, a kto najbardziej zawiódł.
Tak, ja tylko od siebie powiem, że mam wrażenie, panowie, że czasami <clears throat> a w zasadzie powiem dosyć regularnie, obu drużynom brakuje takiej decyzji pod koniec, bo ta sytuacja chociażby z dwudziestej minuty, to bodajże James, Kuba, tam chodzi mi o to wyprowadzenie akcji, gdzie miał po lewej stronie kolegę lepiej ustawionego, zdecydował się ryzykownie podejść sam, no spalił akcję, ale to samo wydarzyło się niedługo później po stronie Milanu, może nie kopiuj wklej, ale Theo Hernandez wyszedł od, z głębi pola i też poszedł jak tam dzik w, nie wiem w co dziki idą, ale poszedł, w każdym razie też mógł zdecydować lepiej, a mam wrażenie, że tej trafnej decyzji w samym polu karnym zabrakło.
Tak, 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 tak.
Czy, czy też masz takie wrażenie w kontekście całego obrazu meczu? <clears throat> Kuba.
A, e, kurczę, no e, przede wszystkim e, przepraszam, ale bardzo mi tutaj zakłóciło e, rozumowanie e, pewien komentarz. Chciałem, e, chciałem na niego od razu odpowiedzieć.
To dawaj, to wyświetlamy.
E, ja się zgadzam z tym, że Milan zagrał lepiej tę pierwszą połowę niż United, ale ja się odnosiłem e, do, do United w kontekście pierwszego meczu, gdzie zagrali tragicznie.
To powiedz, które. A, to że się...
Potem względem, że obiecujące jest, jeżeli chodzi o United.
Jasne, jasne.
A gdybyś powtórzył myśl, którą teraz...
Tak, tak, chodzi mi o ten brak decyzyjności. Czy nie, nie masz wrażenia, że czasami zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie brakuje tej trafnej decyzji przy samym polem karnym? Podać, strzelać, strzelać, podaj.
Tak, tak, no zdecydowanie brakuje tego ostatniego podania. Już przywoływałem chociażby Freda, który mógł raz spokojnie podać w pole karne do Rashforda, który o dziwo się jakoś dobrze pokazywał.
No właśnie.
No a przecież pierwsze dwie akcje drużyny United to Greenwood, który ścinał z piłką z prawej strony do środka, a tam nikt tego nie zamykał, albo, albo po prostu było to na tyle złe, złe podanie e, ostatnie, które było kierowane za plecy napastników United, więc no brakuje tego ostatniego podania w i w jednej, i drugiej drużynie na pewno.
Tak. Jasne. Super. E, użytkownik, e, nasz widz Dzierzby na ludziach już przeprosiny pod twoim adresem, więc już jest wszystko ok.
A, okej, okej.
E, ktoś podpowiada, że dziki wchodzą w parawany. No to niech będą w parawany. Słuchajcie, dobra, e, pytałeś o personalia, w związku z tym, kto dzisiaj, znaczy dzisiaj, mamy połowę za sobą i to za chwilę wracamy na boisko. E, najlepiej ci się podoba, kto najgorzej?
No,
Tylko króciutko, króciutko.
powiedzmy, że po, powiedzmy, że nie jest to mecz indywidualności. Moim zdaniem ani po jednej, ani po drugiej stronie nie ma zawodników, którzy jakoś wybitnie wybijają się ponad, ponad innych kolegów z zespołu.
Okej.
Natomiast pierwsze nazwisko, które moim zdaniem warto pochwalić, to jest Meite po stronie Milanu.
Mhm. Mhm.
Przy czym tutaj może to śmiesznie zabrzmieć, natomiast ja chciałem wyróżnić Meite, nie, be, nie będąc do końca przekonanym, czy te sytuacje, na podstawie których chciałem wyróżnić Meite, rzeczywiście, rzeczywiście on brał w nich udział, czy nie był to Frank Kessie, bo ich momentami nie sposób rozróżnić na boisku, poza tym, że, że jeden operuje, że
Mhm. No tak, tak. Ale Kuba Guc się z tobą zgadza. Meite z Kessim, nawet duet.
tak, Meite, Meite z Kessim i, i co? I Hakan Çalhanoğlu, no Boże, co ja mówię, Theo Hernandez. Theo Hernandez poza tym rajdem, który, no to jest ta sytuacja, o której wyście wspomnieli też, gdzie rzeczywiście brakuje decyzyjności, ale myślę, że Theo na plus, na minus, na minus Çalhanoğlu i na minus, na minus mimo wszystko Samu Castillejo, bo, bo natomiast to po stronie Milanu, natomiast po stronie Manchesteru United, słuchajcie, Scott McTominay, moim zdaniem plusik, moim zdaniem Wan-Bissaka plusik, moim zdaniem James plusik, natomiast ten, kto najbardziej, w zasadzie duet, który najbardziej mnie rozczarował, to jest wspomniany już tutaj na naszym live'ie Marcus Rashford, którego praktycznie w ogóle nie było widać podczas tej pierwszej połowy, jak również ten, który miał stanowić o sile Manchester United, miał pchnąć Manchester United do następnej rundy, to znaczy Fernandes.
Mhm. Mhm.
Fernandes, który ma taką ciekawą statystykę, że którą rozpoczął kiedy? Chyba jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku w listopadzie. W każdym meczu Ligi Europy na wyjeździe strzelał bramkę, tak?
Wyjazdowym, tak.
I to jest siedem meczów, siedem goli, więc statystycznie rzecz biorąc wszystko powinno się rozegrać w drugiej połowie i z bramką powinien być Portugalczyk, a czy będzie, nie wiem, bo pierwsza połowa na pewno rozczarowanie po jego stronie.
To już Kuba, po pierwsze, wiesz dlaczego Pumex chciał mówić o indywidualnościach, bo się tak dobrze przygotował, a po drugie widzisz, jak wygląda w wykonaniu Pumeksu. Króciutki komentarz. Oddaję tobie głos, kto po twojej stronie, w twojej opinii i od razu może powiedz swoje typowania na drugą połowę, bo za chwilę, za chwilę wracamy.
Nie no. Ja to rozumiem. Okej, znaczy to ja chyba raczej się ograniczę do United, bo z Milanem się zgadzam, że tutaj Kessie znowu Meite bardzo dobrze.
Bardzo proszę.
I Castillejo może się faktycznie podobać, ktoś tutaj napisał, że z przodu całkiem nieźle miesza tam w szeregach obrony United. A jeżeli chodzi o United, to zgadzam się, że McTominay plus, bo obok Freda wygląda lepiej niż Brazylijczyk. Fernandes faktycznie od niego oczekuje się dużo więcej, aczkolwiek on momentami posyła całkiem niezłe krosy jakościowe, raz taki z jednego końca boiska na drugi do Shawa, który to przyjął na klatę. No i tutaj mogę też roz-, nawiązać do Anglika, lewy obrońca United, bardzo istotna postać. Wytworzył chyba jedną z najlepszych okazji, jaką United w tym, w tym, w tym meczu, tak wycofując piłkę. Teraz nie pamiętam, nie pamiętam, czy do Rashforda, czy do Bruno, kiedy tak strzelili ponad bramką Donnarummy. No faktycznie Rashford tragiczny, tak jak już to mówiłem wcześniej.
Mhm.
I w zasadzie obrona, podobała mi się jej zachowanie pod tym względem, że w momencie, kiedy Milan ich naciska, to nie gubią się tak jak w pierwszym meczu. Całkiem nieźle im idzie wyprowadzanie piłki. Przynajmniej no, porównując oczywiście znowu do pierwszego spotkania, nie wygląda to aż tak źle.
Jasne.
Lindelof chociażby do wyróżnienia za to przecięcie i ładne przeczytanie gry. Po, przewidywanie na drugą połowę ciężko powiedzieć, bo no, na pewno będą zmiany i teraz pytanie, kiedy kto wejdzie, kiedy wejdzie chociażby Pogba, bo wydaje mi się, że to on będzie pierwszy w kolejności.
Pogba. Mhm.
No i kiedy wejdzie Zlatan, chociaż widziałem, że już się roz-, chyba tam szedł na rozgrzewkę pod koniec pierwszej połowy, wydaje mi się, że może wejść od razu teraz, kto wie. Ja powtórzę znowu jeden zero dla United. Liczę na szczęście tutaj.
Czyli awans, no jak, jako kibic absolutnie obowiązkowo wierzysz w, w awans United, mimo że wieczór nie dla wszystkich włoskich, angielskich drużyn jest dzisiaj powiedzmy pozytywny, szczęśliwy.
Tak, tak, no.
Pumeksie, <laughs> boję się ciebie zapytać, bo nie wiem, czy wyrobimy się przed, przed tym, ale powiedz, jak ty, jak ty przewidujesz?
Ja pójdę, ja pójdę tropem naszego sympatycznego widza Marcina Ostrowskiego, który fajnie zauważył, że jutro jest prasóweczka, a skoro prasóweczka, no to dogrywe, no to dogryweczka.
O, może bez dogrywki, nie, nie.
I tak typuję, i tak typuję, że będzie jeden jeden, dogry, jeden jeden dogrywka, a
Czyli jeden jeden.
Możliwe, no.
potem zobaczymy.
W porządku, no ja myślę, że dogrywki nie będzie, natomiast myślę, że to będzie minimalne. Powiem wam tak, jak zacząłem oglądać ten mecz, to nawet pisaliśmy tam na, na czacie poza anteną, że mam wrażenie, że Milan dzisiaj jednak, przynajmniej jeżeli tak będzie grał dalej, to wcale nie, nie może być pewny zwycięstwa. Czytałem też komentarze włoskich kibiców, to pojawiało się kilka, że coś czuję, że po jakimś karnym, właśnie ty wspomniałeś, Kuba, o karnym, który w opinii nawet sędziego się należał, że coś tam wpadnie dla United i, i to będzie tyle z przygody Milanu. Czytamy też komentarze, no i właśnie niektórzy kibice Manchesteru, których serdecznie pozdrawiamy, są też z nami, mówią, że teraz po glorię, tak, glory, glory. Kibice Milanu wierzą, że, że to będzie jednak Milan.
United, tak.
Jakub Gut mówi to szachy taktyczne. Z zawodników, bo jeszcze o tym nie powiedziałem, podoba mi się aktywność Kiera. W pewnym momencie myślałem, że w drugim meczu coś na, na Monci takiego, że akurat będzie miał patent na Manchester, więc zobaczymy. Ja uważam, że będzie albo jeden do zera, albo dwa do jednego. Natomiast dla Milanu, choć nie zdziwiłbym się faktycznie, gdyby Manchester tutaj co, czymś nas zaskoczył. Uważam, że Milan awansuje, natomiast, natomiast niech Milan da, da argumenty do takiej teorii, tak, tak powiem panowie. No to dobrze, to zobaczymy, w jakich nastrojach spotkamy się po końcowym gwizdku. Serdecznie zapraszamy. Jeżeli jesteście na YouTubie, kliknijcie łapę w górę i widzimy się po końcowym, po końcowym gwizdku, po zakończeniu tego spotkania. To co panowie, udanego.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze dodam szybciutko statystyczkę, jedną malutką, że na osiem, na, na osiem sytuacji, kiedy Manchester United w europejskich pucharach nie wygrywał pierwszego meczu na swoim stadionie, sześciokrotnie nie awansował do następnej rundy, więc taka statystyka na korzyść Milanu przemawiająca.
Oh. Kuba, jakaś kontrstatystyka.
A ja tylko powiem, że widzę, nie mam niestety statystyk na niekorzyść tutaj Milanu, ale na niekorzyść Milanu może być fakt taki, że widzę, że Pogba wchodzi.
O właśnie, właśnie miałem powiedzieć, że Pogba wchodzi, no dokładnie. No to cóż,
Pogba kontra Zlatan Ibrahimowicz to może być arcyciekawe.
swoją, swoją drogą dzisiaj absolutnie poprawnie się ubrałeś, Kuba, na, na, na to spotkanie, więc słuchaj.
Ja tam za chwilę wyjdę jako trzecia zmiana.
Tak coś czuję. Dobra panowie, do zobaczenia, do zobaczenia wszyscy, wszystkim widzom po zakończeniu spotkania. Ciao.
Prosimy o łapki w górę, hej.
Łapkujcie.